Cześć, to Katana, sunia o wielkich marzeniach. Dziś testuję nowy model skarpet z motywem naukowym, bo jak wiadomo, niemożliwe nie istnieje. Wystarczy determinacja, trochę karmy i dobre skarpety. Zaczynam mój dzień w schronisku. 7 rano, pobudka, czyli czas na pierwsze porządne przeciąganie i rozgrzewkę. 8. Śniadanie. Nauka grawitacji przy misce. 10. Spacery i testy wytrzymałościowe skarpet. Powiem wam, że tupta się nieziemsko, fantastycznie wystrzałowe. 14. Czas na pracę naukową. Dziś analizuję, czy człowiek da się przekonać do głaskania na żądanie. 16. Czas na laski. Jak widać, moja praca naukowa nie poszła na marne. Człowiek da się przekonać, a i moje skarpety się spodobały. Jak spędzę resztę dnia? Marząc o zostaniu adopciakiem perfekciakiem. Jeśli i ty chcesz lecieć wysoko i pokazać światu, że niemożliwe nie istnieje, wskakuj w te genialne skarpety. Kupując te cudeńka, wspierasz schroniskowe zwierzaki. A przede wszystkim pomożesz opłacić nam faktury weterynaryjne za okres około 2,5 do 3,5 miesiąca. Wysterylizować około 200 kotek wolno żyjących. Wykastrować około 280 kocurów wolno żyjących. Zakupić 19 200 litrów żwirku i rakotów, co wystarczy na ponad rok. Zakupić 3525 kg suchej karmy dla psów, co zapewni im wyżywienie przez około 110 dni. Zaszczepić przeciwko wściekliźnie i chorobom zakaźnym około 333 psy. Leć wysoko, kup skarpety i zostań częścią tej misji.